Witam na kolejnej lekcji języka angielskiego z Mobile English. Dzisiaj zajmiemy się czasownikiem have got, czyli mieć. Nauczę Cię, jak powiedzieć proste zdania w rodzaju mam pieniądze, mam psa. Zauważ, że czasownik mieć w języku angielskim składa się z dwóch słówek: have oraz got. Ważne jest również to, że z he, she oraz it czasownik ten przyjmie formę has got. Spróbujmy więc od razu powiedzieć sobie proste zdanie. Mam pieniądze. To po angielsku I have got money. Ty masz pieniądze to you have got money. Teraz, uwaga, on ma pieniądze. Na pewno pamiętasz, że z he musimy użyć formy has got, a więc he has got money. W mowie czasownik have got oraz has got bardzo często skracamy z osobą. Zamiast powiedzieć więc I have got, powiemy I've got. You have got to you've got. Podobnie he has got, he's got. A teraz zejdźmy nieco na ziemię i rozpatrzmy wariant nieco mniej optymistyczny, a więc nie mam pieniędzy. Przechodzimy do przeczeń. Żeby powiedzieć takie zdanie, wystarczy do have lub has dodać słówko not. Otrzymujemy więc haven't oraz hasn't. Zdanie nie mam pieniędzy będzie brzmiało I haven't got money. On nie ma pieniędzy. He hasn't got money. A teraz pytania. W pytaniach wystarczy czasownik have lub has umieścić przed osobą. Tak więc pytanie, czy masz pieniądze, będzie brzmiało have you got money? Czy Marta ma pieniądze? Has Marta got money?
Teraz powtórz po mnie odmianę czasownika have got. Będzie to od razu odmiana skrócona. I've got. You've got. He's got. She's got. It's got. We've got. You've got. They've got. Świetnie. A teraz parę prostych ćwiczeń. Jak powiedzieć po angielsku zdanie mam psa? I've got a dog. Bardzo dobrze. To teraz nieco trudniejszy przykład. Spróbuj zapytać. Masz psa? Prawidłowa odpowiedź to have you got a dog? A teraz Agnieszka nie ma psa. Agnieszka hasn't got a dog. Świetnie. Następne zdanie. Czy Magda ma psa? Has Magda got a dog? Bardzo dobrze. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam do odwiedzenia strony www.angielskizdojazdem.pl.